Dzień dobry Państwu. W ubiegłym tygodniu odbyły się ważne wydarzenia w życiu Kętrzyna, mieszkańców Kętrzyna i powiatu, a mianowicie dwudziestego drugiego kwietnia w czwartek odsłoniliśmy w sposób uroczysty pomnik poświęcony bohaterom za wolną i niepodległą Polskę. Ta uroczystość odbywała się w cieniu wielkiej tragedii, żałoby pod wypadku samolotu w Smoleńsku. Tutaj przypomnę, ze składu Komitetu Honorowego tej uroczystości ubyło niestety na skutek tego tragicznego wypadku sześciu członków. W sposób podniosły, uroczysty dzisiaj mieszkańcy Kętrzyna, powiatu kętrzyńskiego mają naprawdę dobre miejsce, dobry pomnik, gdzie możemy się w czasie ważnych uroczystości państwowych, ale również i miejscowych spotykać. Są tam prochy, jest tam ziemia z pól bitewnych z okresu drugiej wojny światowej. Ponadto w sobotę odbywał się po raz dwudziesty trzeci konkurs, ogólnopolski konkurs, a finał wojewódzki w Kętrzynie pod tytułem Zapobiegajmy pożarom. Reprezentowali w tym turnieju przedstawiciele wszystkich powiatów. Powiat kętrzyński reprezentował dwie drużyny strażackie z racji tego, że byliśmy współgospodarzami tego turnieju. I jeszcze jedna taka ciekawostka sportowa. W Reszlu odbywał się puchar, turniej o Puchar Starosty w piłce koszykowej. Cztery drużyny brały udział z Mrągowa, z Reszla i z Kętrzyna. To by były takie najważniejsze wydarzenia obok codziennej pracy starostwa i wszystkich służb podległych starostwu powiatowemu w Kętrzynie.